Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja jestem wiktores dziesięć, a to jest kolejny odcinek Przygód z Minecraft. Dokładnie tak i e, dzisiaj e, sobie e, poenchantujemy trochę rzeczy, bo mamy e, dwudziesty szósty level e, po tym, e, po wyprawie do Netheru. E, z tego majnowania uzyskaliśmy właśnie ten level i chciałem sobie ulepszyć książeczki, dzięki którym e, będziemy sobie mogli ulepszać przedmioty e, i robić te lepsze enchanty. Mm, no i tak, po-, dzisiaj sobie planowałem enchanting i prezentacja mojego, mojej expiarki, takiej, takiej wiesz, wiecie, no takiej, no powiedzmy, że to jest expiarka, ona jest robiona na szybko, nie jest jakaś super mega fajna, ale jakieś swoje zastosowanie ma. Dobra, mamy dwa efficiency. Power, dobra, jeszcze chciałem jedno na... Nie, tu same efficiency wziąłem. Okej, dobra, no to efficiency, znowu efficiency, okej. Power. Efficiency, okej. Czyli teraz będziemy mieli taki zarąbisty kill off. Dobra, tu mi jedno kowadło poszło, bo miałem dwa. O, co teraz zrobimy? Dobra, efficiency łączymy z efficiency, wychodzi efficiency dwójeczka. Efficiency jedyneczkę łączymy z efficiency jedyneczkę i, i wychodzi efficiency dwójeczka. Czyli mamy tutaj dwie, teraz tutaj mamy dwójeczkę, dobra, to, to tak. Dobra. I oby nam starczyło, oby. <gasps> Nie, fuck, nie starczyło. Dobra, trudno, mamy tutaj tą trójeczkę, najwyżej zostawimy sobie. Tu mamy ten nasz super kill off. O, dobra, tu mamy power i power, to sobie weźmiemy w power dwójeczkę, dobra. I z tym efficiency to ja nie wiem już. Dobra, to najwyżej już nic nie będziemy robić. A mam tutaj łuczek na power trzy, więc zarąbisty. Um, dobra. Kurde, może coś jeszcze weźmiemy, może coś jeszcze. Tylko teraz to trzeba szybko zejść. O, najlepiej tak właśnie. A właśnie trzeba budki zrobić jakieś fajne takie. E, chyba mam nawet... Okej. Gdzie to jest? Silk Touch. Tu mamy Protection. Dobra, trz-, Protection dwójka na Protection trójkę. Powinno wyjść, powinno wyjść. Dobra, tu mam Efficiency znowu. Tam jest same Protection, tu jest dwójeczka, to jest jedyneczka. Sobie może tak oddzielimy. A tu jest to, to jest Sharpness. Gdzie jest kolejne Efficiency? Ojejku, nie ma, dobra, to tutaj. Teraz power, power, gdzie jest power, gdzie jest power? No nie ma powera, czyli tutaj. Protection tutaj jest, tak? Protection dwójeczka. A nie, to sobie robimy tam. E, efficiency.
Dobra, tutaj, tu mamy tu trójeczkę. No. I mamy ładnie pogrubowane. I jeszcze teraz sobie ulepszymy to. Wysoko jest ta wieża, więc ta droga jest troszkę długa, ale mi to nie przeszkadza za bardzo. No. Dobra. Okej, akurat nam starczyło, jeden level został. I mamy protection trójeczkę, więc ładnie, ładnie. Zobaczmy teraz, czy tak można zrobić. Czy wiem, że mi nie starczy, ale... Aha, czyli mam tutaj Blast Protection jedynkę i tutaj ta książeczka nic nie daje. W sumie to nie wiem, o co chodzi. Mm. Ale wtedy tą zbroję ulepszałem bez książeczki, tak na pałę. Od razu z yy, pod Enchanting Table. No i tutaj chyba sfailowałem, bo tego czarować tej zbroi nie można. Albo można, tylko ja nie wiem. Dobra. Yy, tutaj są te książeczki. Protection, protection. Gdzie to jest? Protection dwa, Protection jeden. Powinno być na odwrót. jeden, dwa i trzy. Dobra, ładnie. Dobra, to idziemy do tego spawnera. Może prześpimy się, jeżeli można. Dobra, nie można, to idziemy. Dobra, lecimy. To jest tam dokładnie. I tam jest też expiarka właśnie. Dobra. Spoko. Już zombiak jest. Go ubijemy. Spoczko. Tam jest creeper, ale tam nie będziemy już szli. No. Trochę kiepska droga, ale w, myślę, że w przyszłości ją jakoś zrobię, żeby było mm, lepsze dojście. Bo na razie to jest kiepsko. Oj, dwa szkielety, dobra, ubijemy sobie. Okej. Gdzie zombiak jest? W sumie to nam nic niepotrzebne. Dobra. Spadaj. No, to idziemy. No. Tak się idzie i tu jest właśnie tak to wygląda. Tam jest ten spawner. Tutaj w skrzynce są jakieś drobne rzeczy. I to się idzie tam na dół. Właśnie po tej drabince. I tutaj są zombiaki. Tutaj trzeba... Ja nie wiem, jak on wyszedł ten zombiak, ale... A bo on się tu zrespił. A, to on się zrespił. O kurde, żeby nie podniósł. Dobra.
No i tak to wygląda. I tak się bije i expi. Tylko tu jest trochę źle zrobione, bo yy, prawidłowo powinno być tak, że zombiaka powinienem ściągać na jednego hita z łapki, ale jest tu taka przeszkoda drobna, dlatego że jest to poziom, yy, który to jest? Dwunasty, także mm, jest dosyć blisko yy, bedrocka i yy, tego, no i jak się nazywa? I obsydiana, dlatego bym musiał wykopać obsydian i wtedy tą expiarkę yy, przedłużyć yy, w dół. I wtedy zombiaki powinny być ściągane na jednego hita. Dlatego myślę, że tak zrobię. Ale nie wiem, czy teraz, chociaż mógłbym nawet to zrobić. Tylko nie mam za bardzo co do roboty w tym odcinku, także no mogę sobie to teraz zrobić. Nie ma problemu. Dobra, tutaj sobie wyciągniemy to. Uuu, creeper! Wow! Ale mnie szmato wystraszyłaś. Wystraszyłeś, czy tam łaś. Ale szmata w końcu. Dobra. Mm. Uuu. No, aj da. Okej, okay, dobra. Zbijemy sobie tu. No i kurde, co ty robisz tu? Masz spaść. Siemanko. Dobra. O. No i tak to w, środ- w środku wygląda. Tak tutaj zrobiłem. Generalnie to wszystko jest prosta budowa, prosta konstrukcja. Nie ma nic skomplikowanego. Yy, no i tyle. Dobra. Sobie, nie, nie będziemy koblować. O, zabijemy sobie tamte. I, i możemy przystąp, przystępywać, przystępować do... Przystępować, no, przy, przystępować do poszerzania naszej expiarki. Dobra, jest. Tylko nawet nie wiem, na ile musi być kratek, żeby zombiaki padały na jednego hita. To jest właśnie to. Czekajcie, chyba, nie wiem, czy trzynaście? Nie powinno być? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, dobra. Zrobimy może na oko. Dobra, to sobie rozwalimy. I widzicie, to jest obsydian od razu. Dlatego kopania troszkę będzie. W co nie wątpię. No, użyję tego kilofa, będzie o wiele szybciej. Mega dużo kopania będzie. I nie będzie prosto to zrobić. Okej.
A, czyli pod tym jest lawa. Ja bym to proponował zalać w jakiś sposób, ale nie ma tu żadnej możliwości. Dobra, trudno. Mm. O, co tam jest? O nie, dobra, nic. Który to jest poziom? Jedenasty. Dobra, poziom jedenasty, ale kopania będzie mega dużo. O! Jezu, ja się wystraszyłem. Ale te moby mnie straszą. Okropne są. Życie? Dobra. Mam pomysł. Już mam pomysł. Wykopiemy to wszystko i zalepimy koblem i e, potem nie będziemy wody brać, bo jak bierzemy wodę, to od razu powstaje obsydian. I będziemy robić sobie tylko więcej roboty, a tak to weźmiemy sobie, obkoblujemy i tą lawę jakby zniszczymy. To źródło lawy. Okej, dobra. Powoli się już wszystko robi. To pomieszczenie, dobra, tak ma być. I to jest ostatni klocek. Tak, to jest ostatni klocek. I będziemy skręcać. W ogóle yy, siedemset osiemdziesiąt trzy. Zobaczymy, ile teraz będzie. <gasps> O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. siedemset osiemdziesiąt dwa. Okej. O fuck, ale się wystraszyłem, no. Karygodne, karygodne. I znowu bym tak zginął. I straciłbym mieczyk zarąbisty diaksowy i kill off. Z Fortune dwa. Nie, Fortune trzy. No. Ja pierdzielę. Trzeba uważać. Dobra. Na razie nic się nie stało. A, mam pomysł. Dobra. To jest dirt, dobra. Spoczko. Okej, no. Jeszcze tutaj. No niestety, powoli się kopię. Nic nie poradzimy. Ale już po tym nie będzie obsydianu i... I... Okej, coś tam murujemy. Czy murujemy, no. Okej. Kopiemy dalej.
Jeszcze tutaj. No już dosłownie parę klocków obsydianu zostało. Także, o fuck, dobra, nie, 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 nie. Czekajcie, jak my to zrobimy? O, tak, dobra. Teraz gdzieś tu musimy to znaleźć. Sobie po prostu to zniszczymy. Obsydian. Dobra, skok. Teraz tak. Tu. No to może tak zostać. A, tam jest tam dalej, dobra. Może zrobimy tak. No, ładnie. Jeszcze tutaj. O kurde, dobra, nie. Okej. O, tak. Spoczko, spoczko. No. I tutaj mamy jakoś już w miarę wyrównane i potem sobie jeszcze pogłębimy bardziej. No, spalił się. Mm, no jest jeszcze, dobra. Dobra. Jest. Jeszcze tutaj to wykopiemy. Będzie ładniej. O fuck, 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 fuck. Dobra. Trzeba szybko robić, bo widzę, że tam lawa jest. No. Pięknie.
Ja jeszcze to. Kurde. O, tak, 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 tak. Teraz tak, tutaj musi być tu, dobra. Sobie zgasimy. Tak będzie. Tak. Dobra. I to trzeba wykopać. Lol, ile kilofu straciłem? Nie trzeba, trzeba patrzeć cały czas. siedemset pięćdziesiąt dwa. siedemset pięćdziesiąt jeden, no nie wiem. Zobaczymy zaraz. siedemset pięćdziesiąt. To może taki był, tylko tak mi się wydaje. Dobra, mniejsza. No. O, jest. To zniszczymy sobie teraz. I trochę jest już niżej. To wszystko osadzone. Dobra. Teraz trzeba to wszystko obliczyć ładnie. Mm. To jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tu jest jedenasta kratka. Mm. Tylko dokładnie nie wiem, ile to miało być. Dobra, walniemy na oko. Najwyżej będzie źle. No widzicie, i sama lawa. No niech będzie tyle. Najwyżej na dwa hity będą szły te zombiaki. Zresztą wszystko wyjdzie w praniu. Weźmy sobie ten kill off, będzie szybciej.
Dobra. To jest źródełko lawy. No. No. O kurde, dobra. A, szybko woda, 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 woda. O, dobra. Okej. O. No już prawie, już prawie. Zaraz skończymy i będziemy sobie tutaj expić. Zobaczymy, jak to wszystko wyszło po tym poszerzeniu całym. Mam nadzieję, że dobrze, bo trochę pracy musicie przyznać, że było. Znaczy no jest, no nadal robimy. No bi, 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 bi. Dobra, tego na razie nie będziemy ruszać, yy, bo, bo nie będziemy ruszać. I to trzeba wszystko ładnie tutaj, no ładnie, pięknie, zarąbiście. Zrobimy sobie tutaj schodki. Okej. Tak powinno być dobrze. Teraz tak. To zabieramy. Oby to zadziałało, bo jak nie, to będzie źle. Dobra. I teraz tak. Tu jest to, czyli tak, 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 tak. Dobra. Teraz sufit.
Teraz macie okazję zobaczyć, jak to wygląda z góry wszystko. Możecie sobie spojrzeć i zobaczyć. No i zrobić jak chcecie. No ten spawner, który ja teraz zrobiłem, nie jest jakiś zarąbisty. Robiłem go na pałę tak naprawdę, bo nigdy spa-, y, nigdy, znaczy spawnerów, znaczy nigdy mm, expiarek nie robiłem, to jest moja pierwsza. Ale myślę, że wyszła nie najgorzej. Mam taką nadzieję. O, ciemno. O, tutaj walniemy dwie. Jeszcze troszkę sobie go... No, tak powinno być już dobrze. Dobra. Fuck. Jeszcze chwilka i koniec w końcu. Aj. Dobra. No jeszcze jeden, ja. Dobra. Jest. I teraz te płytki. No i aktywujmy sobie spawner. Gdzieś szkielet tutaj się czai. O, slima mamy. Slime, siemanko. No. Pięknie. Dobra. Spawner. Aktywuj się. Jeszcze jedna pochodnia. Dobra. Uuu! Dobra. Ciebie ja już tu nie chcę być. Wyłaź. Dobra, wylazłeś. Schowamy sobie. Zagrodzimy. Ci, ci, ci. Dobra. I... Jezu, trzydzieści osiem obsydianów wykopaliśmy tak łącznie. Dobra, i teraz poczekajmy sobie, aż te zombie jakieś tam pospa-, pospawnią.
Jednak je trzeba bić trochę. A, czyli nic z tego, musi być niżej. A który jest poziom dziewiąty. Dobra, to nic. To sobie poza odcinkiem najwyżej poszerzę, bo ogarnęliśmy już ten obsydian cały. No i tak ogólnie się expi. Nic ciekawego. No i czekamy na kolejną falę. Już dziesiąty level. Mieczyk mi się już kończy. No i tak cały czas w kółko. Dobrze, także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, o, dobra. W dzisiejszym odcinku ja się z wami żegnam wraz z zombiakiem. Yy, no i zapraszam do lajkowania, do subskrypcji mojego kanału na ty, na YouTubie. No i zapraszam też do kolejnych odcinków Przygód z Minecraft. Także trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!